Chciałabym, żebyśmy pamiętali o tym, że nie oszczędzamy, tylko planujemy budżet, ponieważ to jest inny sposób programowania swojego myślenia, inny sposób programowania rzeczywistości. Więc nie oszczędzamy, nie żyjemy w biedzie, nie musimy zaciskać pasa, nie musimy odkładać pieniędzy, nic z tych rzeczy. My po prostu świadomie zarządzamy naszym budżetem, co powoduje, że przynosi to dla nas korzyści finansowe. Oczywiście zarówno na TikToku, jak również na innych platformach znajdziesz bardzo dużo osób, które propagują tą formę zarządzania budżetem i to się nazywa planowanie kopertowe, oszczędzanie, oszczędniki, przeróżne ma to nazwy. Natomiast większość tych metod opiera się na tym samym, czyli na planowaniu budżetu, świadomym gospodarowaniu pieniędzmi i używaniu do tego wyzwań, kopert, albumów i innych tego typu rzeczy. Planowanie budżetu zmieniło już życie nie tylko moje, ale też wielu innych osób. Będę trzymać za Was wszystkich kciuki, będę Was mocno wspierać. I co? Działamy!